Tak, rzeczywiście walczyłem, e, walczyłem w lidze bokserskiej w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku. E, zaliczono mi moich dwadzieścia cztery walki w kickboxingu, żebym mógł boksować w lidze. No, Gwardia Warszawa była takim naturalnym wyborem, bo tam często jeździliśmy na sparingi i, i od nich dostałem propozycję. I stoczyłem trzy walki, wszystkie trzy z medalistami Mistrzostw Polski. Pierwszą z Józkiem Włodarczykiem, to było na Racławickiej. Później na wyjeździe z Pawłem Pyrą, to było w Zabrzu, walka Zabrze. I na koniec z zawodnikiem Leszek Rybi-, Rybiński, G K S Jastrzębie. I mówiąc szczerze, wygrywając z Pyrą, to była ostatnia walka wieczoru, wiadomo, waga ciężka. Uratowałem Gwardię przed spadkiem z pierwszej ligi, a sytuacja była naprawdę taka z dużym ciśnieniem, bo ta drużyna, która przegrała tą ostatnią walkę, czyli albo Walka, albo Gwardia, spadała do drugiej ligi. No ja wygrałem, więc Walka spadła.
No proszę, to takie czasy, gdzie wtedy chyba Kliczko walczył dla Gwardii?
Kliczko później już walczył dla Gwardii, to było już w momencie, jak ja mieszkałem w Stanach Zjednoczonych.